Dlatego, że jeden z naszych komentatorów naszego newsa zarzucił szefowi ogólnopolskiemu Jerzemu Owsiakowi, że przeszedł w jakąś opcję polityczną, więc pytam się, chciałem się dowiedzieć właśnie, jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, w jaką opcję przeszła polityczną?
Czy może ja odpowiem na pierwsze pytanie, tak całkiem poważnie?
Proszę bardzo.
Z żadnej partii, za żadną opcją nie jestem. No oczywiście nie da się być całkowicie bezpartyjnym, czy tam nie brać pod uwagę różnych, że tak powiem, planów partii, tak? Więc no niestety nie ma na scenie politycznej takiej partii, że mógł powiedzieć, o, to jest mój wybór, tak? Więc tak bym odpowiedział. Natomiast pytanie zadane przez widza i internautę może jest trafne, aczkolwiek ja bym raczej odpowiedział w taki sposób, że może nie tyle Owsiak wziął się za politykę, co polityka wzięła się za całą orkiestrę. Proszę zobaczyć, że kilka lat temu, powiedzmy, jakoś to wszystko łagodniej przebiegało, tak? Czy władza była bardziej za, czy mniej przeszkadzała, czy była mniej przeciw. Nie było jakiejś takiej fali hejtu i różnych sytuacji, które mamy dzisiaj. Natomiast moim zdaniem to raczej polityka się wzięła za orkiestrę niż orkiestra za politykę, a siłą rzeczy osoba głównonapędowa i twarz orkiestry, atakowana w różnych sytuacjach, czy hejtowana, różne sytuacje były. No, chcąc się w jakiś sposób bronić, no to niestety po jednej stronie się zawsze muszą ustawić, no a zazwyczaj nie jest to strona, która atakuje, tylko no, taka, która się broni.
Powitajmy Krzyśka Krzemińskiego, jego mościa, który tutaj mówi nam cześć. Myślałem, że w języku, tak, cześć Krzysiu, myślałem, że on powie nam tutaj siema, czy coś w takim języku tym 30.
Cześć Krzysiu. No to 30. To 30.
No dobrze. Pozdrowienia dla szefuńca, jak piszę już teraz tak ładnie, elegancko, kurde. Przyjmuje pan te pozdrowienia?
No, oczywiście, że przyjmuję. No to tak Krzysiu, kawa będzie dla ciebie z cukrem, jak lubisz.
Jaki jest główny cel w tym roku? To znaczy, chcecie zebrać, a nie, temat, może nie temat finału, najpierw od strony finansowej podejdźmy, bo teraz wszyscy podchodzą od strony finansowej, no jest nowy ład w Polsce, więc trzeba jakoś inaczej podejść.
Temat finału.
Chcecie zebrać 250 tysięcy, tak?
To znaczy 250 tysięcy to jest kwota jakby, która podbija rekord najwyższy, jaki ustanowiliśmy.
Jaki był w Bolesławcu.
Tak, poprzedni rekord to był 200 tysięcy, 2 lata temu udało się nam 229 zebrać. No w zeszłym roku przez pandemię no nie liczyliśmy na kokosy, chociaż 160 tysięcy w pełnym online. Uważam, że to jest bardzo dobry wynik. No w tym roku to jest 250 tysięcy.
Mhm.
Jeśli się uda, no wiadomo jaka jest sytuacja.
No właśnie, jeśli się uda, to co?
Jeśli się uda, to umyję 250 okien u seniorów.
250 okien? Ma pan taki sprzęt i w ogóle?
Mam.
Tak?
Tak, no za każdym razem coś obiecujemy.
250 okien, jakbyśmy przeliczyli, że jedno okno ma, no może nie mieć metra kwadratowego, ale powiedzmy, bo seniorzy mają i małe, i duże okna, nie? Więc gdyby to było metr kwadratowy, to 250 metrów kwadratowych musiałby...
To w sumie nie tak dużo.
Nie tak dużo?
Nie.
Ech, co pan opowiada.
Co roku jakby przy finale, kiedy gramy, jakoś tak zwyczajowo wyszło, w zasadzie po pierwszym finale ja powiedziałem, że w przyszłym roku, czyli w następnym finale, jeśli byśmy pobili rekord, to pójdę boso do domu, czyli 100 tysięcy.
Jasne, jasne.
No i poszedłem boso, nie?
No potem pan się kąpał w zimnej wodzie.
No, nawet na łyso się ogoliłem, bo były dwa finały w jednym momencie, no i tak powiedziałem, że jak 250 pęknie, to 250 okien u seniorów umyję.
No to dobrze, to seniorzy uważajcie, bo już i zamówienia składajcie, ale prosimy również, żebyście no, też brali udział w tym święcie wielkim w Bolesławcu.
No, na pewno zapraszamy, aczkolwiek z racji sytuacji, jaką mamy epidemiologicznej, na pewno trzeba wziąć udział w tej imprezie mądrze i odpowiedzialnie.
Przejrzyj na oczy, tak? Taki jest temat główny 30. już jubileuszowego święta Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. O co chodzi z tym przejrzyj na oczy?
Zbieramy na okulistykę dziecięcą.
Mhm.
Myślę, że może sam tytuł ma jakiś taki podtekst, każdy odczyta go jak będzie chciał, natomiast gramy w tym roku i zbieramy na okulistykę dziecięcą.
Grzegorz tutaj pisze, że już szykuje zapasowe ściereczki do tych okien, żeby pan mógł. Znaczy rozumiem, że pan cały sztab, nie? No bo to ten...
No, głównie będę to ja, myślę, że na pewno będę mógł liczyć na wsparcie kilku osób ze sztabu i umyjemy to.
Dobrze, no to pomówmy teraz o programie, bo to Bolesławiec tutaj co roku ten program jest bardziej atrakcyjny, wydaje mi się, więcej rzeczy się dzieje. Jakie główne atrakcje będą w tym roku?
No, z racji tego, że jest to 30. finał jubileuszowy, no to też chcieliśmy tak zagrać mocniej. Co prawda nie uda nam się to tak w 100%, jakbyśmy chcieli to zrobić ze względu na COVID i obostrzenia i sytuacje takie, że część partnerów musiała się wycofać ze względu na COVID i że nie da się tego przeprowadzić tak jak w ubiegłych latach.
Mhm.
Generalnie scena mieści się w kinie Forum, czyli nie w Orle jak kiedyś. Gramy w kinie Forum ze względu też na metraż, wielkość i możliwości covidowe, tak.
No tak. Mhm. Czyli na scenie kina Forum będzie to wszystko koncert.
Bardzo będą koncerty. To jest główna scena, tam będą odbywały się koncerty oraz licytacje.
Mhm. Mhm.
Generalnie scena gra od godziny 11 do godziny 21, czyli 10 godzin gramy. W trakcie tego oczywiście część pracowni z boku, część pracowni z MDK-u się zaprezentuje, młodzież się zaprezentuje oraz dorośli.
Mhm.
Mamy 6 bloków licytacji oraz mamy występy oraz solistów oraz zespołów, między innymi Zbyszek Staniszewski, Liminis z Kamiennej Góry, Airstrike z Legnicy, Tomek Wachowski i Lopez, Chapter One oraz Nadia. No i to taka gwiazda wieczoru, to taki zespół troszeczkę grający folk, troszeczkę łemkowską muzykę, więc tu też liczymy, że może i chętni z gromadki przyjadą, to też tak w ich stronę.
Czyli tak prawdę mówiąc, mhm. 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 No to Gromadka zawsze bierze udział. Nie wiem, że też tam chyba jakiś tam mini sztab powstał, czy w Gromadce, czy nie?
Tego nie wiem, wiem, że na pewno tutaj ościenne w stronę granicy na pewno, Lwówek, wiem, że Osiecznica gra, Nowogrodziec gra, Świętoszów gra, ale szczerze, czy Gromadka gra, tego nie sprawdzałem.
Coś powstało. No tak, tak. No słyszałem, że właśnie też gra Gromadka. No oby, oby. Jeżeli nie, no to apelujemy.
No i super. Im nas więcej, tym lepiej.
Tak. Czy można generalnie się wybrać o godzinie 11?
Od 11, znaczy generalnie finał na scenie rusza o 11, ale od godziny 8 wolontariusze już będą wychodzili w teren zbierać, kwestować do puszek.
Od 11? Ja.
Natomiast w różnych miejscach miasta będą się różne rzeczy działy. Od godziny 9 na placu Piłsudskiego i tu prośba dla wszystkich kierowców zmotoryzowanych, żeby z soboty z 29 na 30 nie zostawiać samochodów na placu Piłsudskiego.
No będą informacje, żeby nie parkować tam, tak?
Będą informacje dokładnie, od 9 do 12 będą jeździli rajdowcy, będzie można profesjonalnym autem rajdowym przejechać się na fotelu pasażera, autem do driftu oraz motocyklem. I tutaj ważna rzecz, jeśli chodzi o kierowców tutaj auta rajdowego i driftowego, to są kierowcy zawodowi z licencjami, więc to nie jest jakaś taka druciarstwo, jak niektórzy myślą.
No to właśnie pisze tutaj Grzegorz, że jeździmy od 9 do 12.
Dokładnie tak.
A muszę panu powiedzieć, że miałem taką przyjemność w którymś finale jeździć i na żywo prowadzić, pokazywać, jak to wygląda. Niesamowite emocje, zapraszam. Coś fenomenalnego zupełnie.
Myślę, że w tym roku też będzie taka możliwość.
Wydawało mi się w trakcie jazdy, że samochód się będzie za chwilę dachował, a on sobie elegancko wyprowadził.
Powiem szczerze, że to jest zawsze ten element finału, który najwięcej adrenaliny osobiście mi dostarcza. Ja się bardzo cieszę, jak ludzie jeżdżą, ale nie ukrywam, że zawsze czekam na tą godzinę X, że jest koniec, dostaję telefon, skończyli jeździć, okej, nie?
Mhm.
To już wtedy jest spokój.
No tak, bo jest to no, trudna dyscyplina sportu, w ogóle sport samochodowy, zważywszy, że tutaj no, jest jakieś tam drobne, bardzo drobne ryzyko, ale z tym, że te samochody są doskonale zabezpieczone, zamocowane, nie, to są.
Są przygotowane. To nie są samochody, które ktoś zrobił w garażu i bączki kręci pod Tesco, tylko to są osoby, które mają licencję, biorą udział w wyścigach.
Tak, i to nie jeździ się zwykłym samochodem. Tak.
To są samochody dopuszczone do rajdów, także to nie jest przypadek. Tak bym to...
Od 8 rano wolontariusze zbierają.
Chodzą już w terenie.
Ile wolontariuszy
Fizycznie będzie 120 puszek w terenie, czyli ruchomych, ale wolontariuszy w terenie będzie około 180, którzy będą kwestować na terenie całego miasta.
tych ruchomych puszek? Mhm.
Oczywiście oprócz rajdowców na placu Piłsudskiego od 9 do 12, w tym roku nowość, tego nie robiliśmy wcześniej, będą biegi.
Mhm. Aha.
Bieg wośpowy, bieg serduszkiem. Będziemy biegać po płycie rynku w koło ratusza, tak bym to nazwał.
Ale to jak ktoś przebiegnie, to no właśnie o to chodzi.
Już mówię dlaczego tam. Nie chcemy blokować dróg, nie chcemy gdzieś tam uciekać powiedzmy na Piastów, do lasu, bo to też logistycznie trzeba rozwiązać.
Mhm.
Są cztery kategorie. Kategoria dla krasnali, dla dzieciaków. Jedno kółko to jest około 250 metrów.
Mhm.
Klasa open, czyli taka 5 okrążeń to jest kilometr 250. Mastersi biegną 10 kółek, ale też dla fanów biegania, bo mamy bardzo dużo osób, które biega w Bolesławcu. Mamy taką kategorię otwartą, że w ciągu 120 minut, 2 godzin maksymalna ilość wykręconych kółek w koło ratusza.
No to cały region będzie zabiegany, że tak powiem, tak?
No mamy nadzieję, że będzie trochę tych osób. Nie mamy żadnego wpisowego, jakiś rzut drobny do puchy, przyklejamy serducho, biegniemy.
Czyli normalnie masz, przypinamy serduszko, biegniesz i wrzucasz do puszki, ile chcesz.
Dokładnie, można wrzucić złotówkę, można wrzucić 5 złotych, to jak to?
Myślę, że w zależności od ilości przebiegonych kółek, tak? <laughs> Nazwijmy to.
Jedno kółko 100 zł, dwa kółka 50.
<laughs> Dobra, jasne, jasne.
<laughs> Nie, no oczywiście żartuję, więc mamy też biegi na halach sportowych przy ulicy Tyrankiewiczów, pierwsze LO oraz, znaczy nie, na hali, tak, oraz hala sportowa przy szkole podstawowej numer 1 Jana Pawła, turnieje piłkarskie podzielone na dwie sale, ponieważ jest bardzo dużo drużyn, również przyjezdnych, tam będą po prostu podzielone na młodsze grupy, starsze grupy.
Mhm. Na tym nowym obiekcie otwartym, tak? Na hali, bo jest zimno, tak? No tak.
Oczywiście współpraca tutaj BKS-u, tu BKS jakby od samego początku.
A Futbol Akademii też rozumiem, tak?
Znaczy drużyny grają, ale jakby współorganizatorem jest BKS i tutaj jakby BKS to organizuje, zabezpiecza, więc tutaj jakby tu też podziękowania dla Michała Lisa i całego sztabu tutaj z BKS-u, więc turniej piłkarski.
BKS. Aha. Mhm.
Oczywiście jeśli chodzi o biegi, tutaj wielkie podziękowania dla Mosiru, który nas wspiera i jakby zabezpiecza tą część biegową, ponieważ też nie bylibyśmy w stanie wszystkiego zrobić.
Mhm.
Po godzinie 11, znaczy po godzinie 12 jak się skończy że tak powiem, część rajdowa pod Placem Piłsudskiego, plac zostanie otwarty.
Mhm.
Część oczywiście będzie wykorzystana, ludzie będą parkować, natomiast pod samym sztabem klasyki z miasta ceramiki również grają z nami od samego początku, więc
Jasne. Klasyki to wyjaśnimy, bo nie wszyscy wiedzą, że klasyki to samochody, nie?
samochody, dokładnie będzie wystawa samochodu, pojazdów zabytkowych, ma być około 20 aut, będą i to i europejskie, i amerykańskie samochody. Oczywiście OSP znowu z nami gra, także też wielkie dzięki. W tym roku z nami jest Brzeźnik, Trzebień, Stare Jaroszowice, Ocice. Będzie wóz bojowy, będzie można sobie zrobić zdjęcie, ubrać hełm strażaka, posłuchać sygnału strażackiego.
Posłuchać sygnału strażackiego.
Natomiast jeśli chodzi o fanów zimnej wody, 14, 15 Morsy Bolesławieckie na Leśnym Potoku, standardowo morsowanie serduchem, także też polecamy.
Znaczy tam dwa serducha, nie? Bo jedno nalepione, a drugie ten, co wchodzi do wody, to też ma wielkie serce, nie?
Wchodziłem, jest zimno, jak ktoś lubi, polecam, więc z tych zewnętrznych imprez jakby to jest tyle, natomiast u nas w sztabie oprócz koncertów oczywiście kawiarenka słodka, loteria, będą wyścigi sportowe w tym roku, to też taka nowość. W całej Polsce się eliminacje teraz odbywają, w dniu finału jest wyścig finałowy, też ten wyścig będzie u nas i wręczenie nagród oczywiście.
Mhm. Mhm, mhm. Proszę pana, no ale jest epidemia czy pandemia, no i nie każdy chce, niektórzy się boją, nie chcą przyjść. Co mogą zrobić, jak mogą podarować jakieś czy przedmioty, czy pieniążki, w jaki sposób to mogą zrobić?
Najszybciej, jeśli chodzi o wrzucenie do puszki, to puszki, które będą na mieście, albo puszki stacjonarne, które już od listopada są w 36.
Czy można jeszcze przed licytacją zrobić?
Oczywiście, oczywiście. Do 30 te puszki stacjonarne są fizycznie. Można też wpłacić na skarbonkę naszego sztabu. Wystarczy wejść na naszą stronę facebookową, wszystko można znaleźć.
Czyli można również wpłacać online, czy tam blikiem, czy poprzez bank i tak dalej, czy przelew i tak dalej.
Online. Oczywiście. Dokładnie. Czy przelew.
No to już bym namawiał, żeby ludzie wpłacali. No mogą w tej chwili?
No my również.
Czy mogą?
Oczywiście, oczywiście.
Mogą już, tak?
Mogą, e-skarbonka działa od samego początku, od października, więc można tam spokojnie na tą e-skarbonkę wpłacać pieniążki.
Mhm.
Oczywiście wszystko realizujemy zgodnie z obostrzeniami, zabezpieczeniem sanitarnym.
Mhm. Mhm.
Też nie spodziewamy się wielkich tłumów, wiadomo, jest pandemia, ludzie się boją, natomiast wszystkie osoby, które przyjdą do nas, muszą czuć się bezpiecznie, więc wszystkie zabezpieczenia, maseczki obowiązkowe.
Jasne. Mhm. No więc mam takie pytanie, czy będziecie wymagali certyfikatów covidowych, jak ktoś będzie...
Wejście na teren obiektu, czyli jeśli chodzi o ten pierwszy hol, czyli loteria i kawiarenka, osoby wchodzą w zabezpieczeniu, maseczce w limicie osób, ile może przebywać w pomieszczeniu i wychodzą, tak jak było to w ubiegłym roku.
Mhm. Mhm.
Natomiast wejście na salę kinową widowiskową tylko i wyłącznie dla osób zaszczepionych albo posiadających certyfikat ozdrowieńca lub ważny test PCR.
Własny też, czyli tam...
Tak, musimy tak zrobić ze względu na to, że nie jesteśmy w stanie idealnie wszystko rozciąć. Tyle weszło osób takich, tyle takich, więc niestety musimy tak zrobić, a ludzie też oczekują bezpieczeństwa na sali.
Jasne, jasne. Czyli jeszcze raz, jeszcze raz. Do holu będzie można wejść w limicie ileś osób, w maseczkach obowiązkowo, natomiast na samą salę kina Forum trzeba mieć certyfikat szczepień, trzeba mieć wykonany albo szczepień, albo ozdrowieńca i trzeba mieć ważny test partnerski.
W limicie dokładnie. Dokładnie będzie osobne wejście. Dokładnie. Ozdrowieńca albo ważny test PCR. Dokładnie tak.
No to jest bardzo cenna inicjatywa, bo rozumiem, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jest za szczepieniami. Nie?
Jest za szczepieniami jak najbardziej. Dobrze by było, że tak powiem, żeby ludzie też podeszli do tego tak poważnie. Tak, przychodzę, ok, chcę, pokazuję ten certyfikat, mam, jestem zaszczepiony. My nigdzie nie gromadzimy tych danych, nie spisujemy, nie robimy sobie zdjęć, bo niektórzy tak.
I nie robimy segregacji, rozumiem, epidemiologicznej, tak?
Nie, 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 absolutnie. Po prostu tak to wygląda, jeśli chodzi o do tej strony zabezpieczenia. No po prostu musimy z czegoś zrezygnować, żeby to zrobić.
Mhm.
Natomiast jeśli wyjdą obostrzenia nowe w przyszłym tygodniu, a jest taka opcja, bo tak się może zdarzyć, patrząc co się dzieje, wtedy finał całkowicie zostanie przeniesiony do internetu, więc loteria i kawiarenka będzie jak w ubiegłym roku, czyli będzie można wejść do holu i skorzystać z tego, natomiast wszystkie koncerty, licytacje będą online.
Tak, zresztą. I licytacje to zawsze jest taki temat, który tutaj jest bardzo szczególny i ludzie lubią licytować. Jakie ciekawe przedmioty macie do licytacji w tym roku?
Powiem tak, część rzeczy mamy, które się jakby powtarzają z ubiegłych lat, ze względu na to, że mamy stałych partnerów czy przyjaciół sztabu, którzy dokładnie, czy Paweł Borowski tutaj, który nas wspiera ze szkłem, firma Koramex Helicopters, która co roku funduje nam voucher na lot śmigłowcem, czy firmę SideSwing, która nam przekazuje czy półkolonie, czy kursy, czy firmy, które zajmują się szkoleniami na prawo jazdy.
Jasne. Na przykład ceramika i tak dalej. No tak, no tak.
Mamy kilka voucherów na prawo jazdy B, na prawo jazdy A. Z ciekawych rzeczy dla dużych chłopców mamy fajną rzecz. Zgłosił się do nas pewien pan, rolnik, który zaoferował nam licytację, godzinną jazdę ciągnikiem John Deere, takim dużym ciągnikiem.
O.
Więc jakby ktoś chciał powiedzieć, powiedział, że okoliczność jest obojętna, czy to będzie urodziny, wieczór kawalerski, ślub, wesele, nie ma sprawy, on
Mhm. Czyli może na tym ciągniku nawet zorganizować ślub, rozumiem, tak? Coś w tym rodzaju.
no może pojechać do ślubu tym ciągnikiem, więc jest to ciekawostka.
<laughs>
Jak odczytaliśmy wiadomość, to nam się na początku tak, okej, ale tak zacząłem się zastanawiać, mówię, kurczę, no w sumie zawsze ja też chciałem sobie traktorem pojeździć, więc pod tym względem jest też taka opcja.
Mhm. I jeszcze z tych współpartnerów widzę, że kto jeszcze bierze udział poza tymi zespołami? Czy ma pan takich, którzy coś jeszcze więcej jak gdyby dodatkowo dołożyli do tego?
To znaczy generalnie Firmy, które nas wspierają, my codziennie staramy się wrzucać na naszej stronie informacje, jaka firma co przekazała. Jest tego bardzo dużo przez weekend. Myślę, że uda nam się już wypchnąć wszystko, co mamy.
Mhm.
Natomiast cały czas te rzeczy napływają do nas, tak?
Czy pan by chciał, żeby jeszcze coś dostarczyć?
Na pewno potrzebujemy rzeczy na loterię fantową, tak? To są te mniejsze rzeczy, nie tak drogie, ludzie przekazują.
Mhm. Mhm.
Często jest tak, że ludzie w ostatnim dniach przed samym finałem to do nas noszą. No my już to segregujemy, że tak układamy, co w jakie losy idzie.
Mhm.
Nie ukrywam, że im szybciej, tym lepiej, natomiast no, zlicytujemy, sprzedamy wszystko, co się da.
Mhm. Rozumiem, że ta ekipa, która licytuje, to jest pan i pan Krzemnicki jegomość, bo to już jest słynna ekipa, że tak powiem.
Znaczy my jakby to powiedzieć, jesteśmy twarzą tego, my się wypowiadamy i staramy się licytować, natomiast jest cała armia wolontariuszy, którzy pracuje przy tym, bo to nie jest tylko dzień finału, tak?
No tak.
To jest posegregowanie tematu, zrobienie zdjęć, przygotowanie, wrzucenie do internetu tego wszystkiego, nie? Także zapewne Iwona będzie to oglądać.
Mhm.
Iwona, dzięki, bo Iwona to tam pisze, wrzuca, jest szefową sceny, tak, odpowiada za to wszystko, co się...
No Iwona też tutaj pewnie prowadzi. Iwona Bojko powiedzmy, no bo...
Iwona Bojko, dokładnie, która od początku tutaj walczy z nami.
Panie Michale, nasz wywiad się skończy, ma pan minutę, półtorej minuty, może niech pan jeszcze zachęci, może jeszcze kogoś pan namówi, no, żeby uczestniczył w tym wielkim dla Bolesławca święcie.
Okej, szanowni Państwo, ja bardzo serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w 30. finale WOŚP, czy to w Bolesławcu, czy to w każdym miejscu, gdzie Państwo są na świecie, bo orkiestra gra na całym świecie. A bardzo zapraszam, gorąco zapraszam, zachęcam do tego, żeby wziąć udział odpowiedzialnie i bezpiecznie. Pamiętamy o maseczkach, pamiętamy o certyfikatach. My z naszej strony dopilnujemy, żeby Państwo czuli się bezpiecznie, żeby to było zabezpieczone najlepiej jak się da. Miejmy nadzieję, że uda nam się zrobić ten finał z ludźmi. Jeśli nie, będzie to online, ale też Państwa gorąco zapraszam. Do osób, które są przeciwne czy źle nastawione, bardzo proszę, nie przeszkadzajcie. Myślę, że to trochę tolerancji w tym 2022 roku wszystkim się przyda.
Dziękuję bardzo serdecznie panu za rozmowę. Naszym gościem był szef sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Bolesławcu, pan Michał Szwed. Również zachęcam państwa do udziału w tym święcie. Bolec.Info jest patronem medialnym tego olbrzymiego dla Bolesławca i największego wydarzenia, tak bym powiedział. I do zobaczenia 30 stycznia. Może jeszcze pokażemy, jak wygląda nasz program. Widać go po prostu tutaj. Jak zobaczycie Państwo taki afisz, no to tutaj wszystkie informacje są. Dziękuję za uwagę. Mówił Kazimierz Marczewski, Bolec.Info, lokalne wolne media.